Dwunasty Festiwal Kultury bez Barier.
Gere, przyjechałeś... No właśnie, powiedz, skąd ty przyjechałeś tak naprawdę tutaj na Festiwal Kultury bez Barier?
Przyjechałem z Macedonii. Dowiedziałem się o was przez internet oczywiście. Mieszkałem w Polsce w latach dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące osiem, więc jakoś łączy mnie bliskość z Polską. No i tak usiadłem sobie, w, poszukałem w internecie, znalazłem festiwal, który jest bardzo podobny do tego, co my robimy w Macedonii.
Ile się jedzie z Macedonii na Festiwal Kultury bez Barier?
Jakbym jechał, to bym jechał pewnie prawie cały dzień, prawda? A natomiast leciałem, więc nie było tak długo. Jakieś dwie godzinki lotu.
Co ciebie tak naprawdę tutaj ściągnęło? Co chcesz? Czy chcesz uczestniczyć w kulturze? Czy chcesz się dowiedzieć, jak to w ogóle wygląda? Czy po prostu tęskno ci było do Polski?
Wszystkie trzy, wiesz? Wszystkie, wszystko, wszystko, co wspomniałeś, czyli tak, no tęsknię, bo chcę i wracam zawsze z, z, z radością. A drugie to, tak jak powiedziałem, no mamy festiwal bardzo podobny do waszego. Zwanialiśmy się, pisaliśmy za nią, zarezerwowałem ten lot i no po prostu chcę wchłaniać wszystko, co robicie. Chciałbym po prostu robić wspólne rzeczy, stwarzać więcej możliwości dla naszych, dla naszych kolegów i koleżanek.
Jesteś tutaj z nami od samego początku, ale tak. Troszkę wydarzeń sobie zarezerwowałeś. Gdzie się wybierasz?
Tak. Wybieram się, słuchaj, na no, sześćdziesiąt czy ponad sześćdziesiąt procent wydarzeń. Będę na, na warsztatach, pójdę do teatru, zobaczę spektakle, będę na debatach, zobaczę, jak się pracuje tutaj u was z dziećmi, będę majsterkować z nimi. Mam nadzieję, że pójdę na rejs po, po Wiśle. Także no wiesz, no, chciałem zobaczyć w różnych odsłonach festiwalu, jak się pracuje z ludźmi z niepełnosprawnością. No i chciałbym to przenieść jako pozytywne praktyki też do Macedonii, ale też na Bałkany, tak? No i odwrotnie, nasze pozytywne praktyki po prostu tutaj przenieść i przekazać.
Sam poruszasz się na wózku. Dostępność jest dla ciebie ważna, no bo po prostu jest dla ciebie ważna. Jak jest z dostępnością w Macedonii? Jest podobnie jak w Polsce? Lepiej, gorzej?
Wiesz co, Polska, Polska od zawsze była w miarę przygotowana na takie, na takie rzeczy, natomiast no, Bałkany na razie jeszcze um, um, nie są tak, tak daleko. No, jeden, jeden jakby aspekt tego Tego wyzwania jest to, że Polska jest częścią Unii, więc ma więcej środków do wykorzystania z tych budżetów unijnych, tak, na dostępność, która jest, no, nie bójmy się powiedzieć, tematem bardzo, bardzo wysokim i, i priorytetowym w Unii Europejskiej, w Brukseli. No, my nie mamy takich środków jeszcze nadal, natomiast no, próbujemy różnymi środkami jako organizacja, która się tymi tematami zajmuje, promować to w instytucjach, w samorządach oraz w instytucjach kultury, instytucjach oświaty. Tak.
Łatwo jest, udaje się ta promocja, dają się ludzie przekonać?
Dają się ludzie przekonać, tylko trzeba więcej czasu poświęcić na to. No niestety mamy mniej okazji do tego, prawda? Mamy mniej festiwali, mniej jakby tych wydarzeń kulturalnych, mniej osób, które uczestniczą, a są osobami z niepełnosprawnościami, ale, ale działamy, działamy nadal z naszą organizacją Equality. No robimy ten festiwal, nasz festiwal inkluzji, um, Festival of Inclusion. I także teraz niedawno zrobiliśmy pokaz, pokaz mody dla osób z niepełnosprawnościami. Rozwijamy brand mody adaptacyjnej, który będziemy promować w następnym roku na cały świat.
Dużo ludzi przychodzi na ten festiwal, dużo ludzi było na pokazie.
Na pokazie mieliśmy bardzo dużo ludzi, na festiwalu przychodzi dużo ludzi, chociaż chciałbym, żeby to było więcej, bo, bo nasz festiwal akurat jest taki bardziej integracyjny, w sensie organizujemy to w jednym z jakby dzielnic miasta stołecznego, Skopje w Macedonii i no, próbujemy, wiesz, integracyjnie podejść do tematu, tak? Bo oczywiście, że, że są to jakby wydarzenia dla nas, tak? Jakby no, no w samej myśli tego pojęcia i w ogóle misji, tak? Natomiast ja bym chciał bardzo, żebyśmy rozwijali i edukowali ludzi, bo to jest chyba bardzo ważne, tak? Tak, dostępność jest ważna dla nas, ale edukacja jest ważna i dla nas, i dla innych, żebyśmy mogli po prostu stworzyć lepszy świat do życia.
Kultura, jeżeli się budzisz któregoś poniedziałku, wtorku czy środy w Skopii i sobie myślisz, poszedłbym do teatru, albo do kina, albo do muzeum, albo na spacer. Masz szansę?
Tak, tak, mam szansę, jest coraz więcej szans, coraz więcej instytucji jakby jest otworzone na, na taką e, współpracę. No nie jest idealnie jeszcze, natomiast e, tak jak powiedziałem, no chciałbym stworzyć taki mega ultra projekt, który już nawet rozmawialiśmy z wami, że, że byłoby fajnie zrobić, no i wciągnąć całą Europę Środkową, tak, do tego projektu, e, tworzyć dostępność i po prostu walczyć o, o, o więcej dostępności i większego udziału osób z niepełnosprawnościami, którzy mają naprawdę niekiedy i w niektórych obszarach więcej do powiedzenia. W Skopje no, no chcemy Teraz ten festiwal nasz wyciągnąć z dużego miasta i potem, no tak jak wy to robicie, tak w różnych miastach mieć ten festiwal, bo, bo uważamy, że przez kulturę mamy pretekst, żeby wyjść ze stolicy i zrobić to samo, replikować, wiesz, i po prostu zarażać tą, tą misją innych ludzi z innych regionów i pokazać samorządom też mniejszych regionów, że, że się da.
Na dobre pomysły nie ma praw autorskich, to oczywiste. My rozmawiamy po polsku, ty wszystko to, co tutaj obserwujesz, wszystko się dzieje po polsku. To my się teraz troszkę pouczymy macedońskiego. Dostępność po macedońsku to?
Dostępność po macedońsku to pristapnost.
A świat bez barier?
Svet bez bariery.
To prawie jak po polsku. To jeszcze społeczeństwo równych szans.
Общество za site.
No pięknie. Czym dla ciebie jest dostępność? Już tak po polsku.
Tak, dostępność dla mnie jest tworzenie możliwości nawet tam, gdzie ich nie ma.
Pięknie dziękuję, Gere, i trzymam kciuki za dostępność w Macedonii.
Dziękuję, Robert, dziękuję wam, naprawdę robicie wspaniałą robotę, trzymajcie się tak dalej.
Bo jest dla kogo? Jak przyjeżdżają do nas goście nawet z Macedonii, wow!
<laughs> Dzięki.
Dwunasty Festiwal Kultury bez Barier.